Jedźmy pogadać z Kiro. E, zaraz, bo to jest jakiś... Why there is... There is a quest nearby.
O kurwa. Jakie bronie, przegięty sprzęt. O kurwa. Trobos, podmuch. O jaki damage. What the fuck. Tu się stało? Broń precyzyjna, snajpy.
Co tu się stało? <laughs> Uj, pancerze. Aha, dobra, bo to jest twardogłowy, tors.
Działo obrotowe, energetyczne.
Miniguna żeś znalazł?
No, no co?
O, no to to musi być dłuższa gra, no nie ma opcji. <laughs>
Ale snajpy, to ja biorę snajpę. Energetyczny karabin precyzyjny albo karabin wyborowy.
No jak dziecko w sklepie z cukierkami. <laughs> Xeros zobaczył snajpę.
<laughs> Wy, y, wyrób firmy Joyrunner, którego celem jest dziurawanie, dziurawienie każdego zmodyfikowanego skurwysyna, który nie chce odpuścić, gdy go się ładnie prosi. <laughs>
Of course.
Odsuń się, spokojnie wymierz i ciesz się zabijaniem.
Okej.
Jeszcze nie. No to poproszę ten karabin energetyczny raz.
Okay. <laughs>
A przegięty sprzęt. <laughs> Nazwa, kurwa. Dobra. To teraz tak. Co bym chciał? Działo obrotowe, S O dwa. Jedno jest... Jest automatyczne, to jest...
Ja sobie zobaczę w tych ulepszeniach, może gdzieś coś ktoś ma fajnego teraz. Dobra, wezmę te naprowadzane pociski, bo nie mam.
Nie, no.
Ciul.
Chociaż na razie ewidentnie gram jakimś tankiem. Kurde, mam mało tej motoryki, no. To mnie jedynie boli. I póki nie będę miał żadnego poziomu, a nie będę miał pewnie długo, długo. Już aż pójdę sobie zobaczę te bronie, bo aż normalnie... Broń dodatkowa, przegięty sprzęt. What? Podmuch. What? No dobra, pojedynczy. Zmodyfikowana wyrzutnia rakiet. No ja sobie myślę, że zmodyfikowana. Ale jaki czas przeładowania? Strzelę raz i kurwa. Miesiąc czekania. O Jezu, kupiłem przez przypadek Strobosa. No kliknęło mi się. No. Kurde. No dobra. Trebeusz. A trebusz, kurwa. <laughs> Cztery sekundy przeładowania. Po co i ty mnie w pompę? Wyrzutnia R P G. No to już chociaż ma dwie sekundy. A ja to, co kupiłem, oczywiście to ma cztery sekundy. No pewnie, że tak. Jakiegoś elektrycznego karbajna kupiłem, no. Dobra. Już jak kupiłem, to se chociaż założę. W dupę węża. Wyposażenie.
Jezus, wieża.
Gdzie to jest? O Jezu, jakie to... A, no dobra, nie sprawdzę sobie tu. Jakie to wielkie. Łomatko. No, może nie szalejmy. Ja se zostanę przy tych swoich karabinach. To jest ten potężny. A ja bym chciał egzekutora. O właśnie. Executor. Um, dobra. Ja się tak zastanawiam, kurczę, bo ta broń widzę, że tylko wzmacnia się ten dymycz. Ani szybkość przeładowania, ani co. Tylko dymycz wchodzi większy. Znaczy też fajnie niby, nie? Ale wiem, tak spodziewałem się troszkę czegoś trochę lepszego.
Dobra, dajmy, że ten przygniatacz, bo go używam cały czas w sumie, jest spoko. Do V sześć, do V siedem, do V osiem i do V dziewięć. It is almost legendary. I spoko. I ten tą elektryczną, ten egzekutor, kurde. Póki jeszcze mi to nie zużywa dziwnych tych. Dobra, na razie sobie zostawię tego egzekutora. Okej, to zrobione. I w zasadzie tyle tutaj chyba. Widzę, że mam w chorobę szukania jeszcze różnych skrzynek. No ale dobra. Yy, to co, Xeros, mogę tam do następnej zony przechodzić?
O, oczywiście.
Dobra. Kocioł. <clears throat> O Jezu, przepraszam. Ojejku. Jezu, Xeros, nie chciałem. Oni wszyscy sami tak przyszli. God damn it, no pogięło ich do reszty. Wow, wow! Bro! Czym ty strzelasz? Ej!
No, no.
Są jakieś te granice, przepraszam cię bardzo. E, dokąd? Do klastera trzynaście. Jedziemy, taksa, taksi, taksi. O, ty masz dwie głowy i ja widzę, mam dwie głowy w tej taksówce.
Mm.
Mm, no dobra, ale
Ja czy tutaj będą inne bronie i tak dalej.
nie, one się raczej z poziomem odblokowują, wiesz? Po prostu. Tylko sobie zobaczę, bo nie sprawdziłem sobie jeszcze tego gościa od ulepszeń, a tak jak tak wszyscy mają coś, to jeszcze może ten gość od ulepszeń coś ma.
Ten cyberwendor. Bronie taktyczne. Nie, miał wieżyczkę, ma. Granat G X czterdzieści trzy, słodycz sprawiedliwości. Wywołuje nagły ścisk grawitacyjny, który miażdży wszystko w zasięgu. Aha. Nie. <laughs> Nie. <laughs> No way, bro. Zły pomysł. E, czy jest w mieście? O właśnie, bo w tym klasterze trzynastym mam dwie skrzynki, których nie ruszyłem. Może teraz? Może ty będziesz? O, może ty będziesz mógł. Tylko czekaj, gdzie jest ta pierwsza? Bo zakładam, że ja dalej nie mogę. A nie, jest Succeed. Dobra, to jest pierwsza. A B R szesnaście obrońca. To jest chyba jakiś spas. O, nie mam w ogóle tej broni, lol. A B R szesnaście dowódca, nie obrońca, sorry. Karabin balistyczny strzelający seriami. Bardzo, bardzo kurewsko duże przebicie ma. What the hell? Bardzo krótkie przeładowanie. Kurde, tylko seriami. Dowódca istnieje właściwie od zawsze. Sprawdzony obrotowy system ryglujący umożliwia strzelanie celnymi seriami, uniemożliwiając nerwowym rekrutom lub nakręconym pentakom opróżnienie magazynka naprowadzanych pocisków rakietowych przy pierwszej oznace kłopotu. Co? <laughs> Naprowadzanych pocisków rakietowych? What? <laughs> Że czym będę strzelał? Proszę ja ciebie, <laughs> zajebiście. Jednym słowem. Dobra, zaraz, bo nie zmienia to faktu, że jeszcze jedna mi się świeci skrzynka. Tylko nie wiem, jak tam dojść. Mapa. Jakbym tak szedł cały czas w tamtym kierunku. Ty jak przechodzisz koło bankomatów, to też tam klikaj ostro.
Maszuj się.
Maszuj, maszuj, maszuj. Teraz to się śmiejesz, ale maszuj, maszuj.
Bo ja to mam odmowę dostępu, ale ty, bro, maszuj, maszuj. Poproszę mi tu wszystkie bankomaty opróżnić. O, telefon, przepraszam. O, bro. <laughs> O dodatki z Warhammera właśnie dzwonili, że, że zajmie im to dłużej, bo jutro przyjadą. I już. I tyle. Pff. Ja sobie myślę jutro, ona, ja sobie myślę, że ona mi powie zaraz za no w tym miesiącu to chyba nie, a to pff, no. Hubnet Tech. Nope, nope, nope. Teraz, gdzie to? Na górze ona siedziała. Dobra, ja mogę tam z tą babką już rozmawiać w razie W, tak? Czy ty coś tam jeszcze kupujesz, czy coś tam?
Już był lepszy.
To zaczekam. Jak coś tamtego, to daj znać. Kurde, jakby to strzelało samo naprowadzającymi się rakietami. Hmm.
Dobra.
There you are. That head you brought us held a few info gems beneath multiple layers of bullshit and surprisingly aggressive ice. The Ascent Group contracted Onyx Void to smuggle prominent scientists and exotic materials from all over the sector onto Veles. All of it tied to a secret project. You must find those scientists. We dug out a potential lead from the head, a sapiens female named Laura Lanier. The Ascent Group personnel files list her as a Class three H R manager, but her contact info has been irretrievably purged. She received the scientists from O V. Surveillance probe showed Lanier frequenting several establishments in Stimtown. Talk to the bartenders and regulars there and see if any of them know more of her current whereabouts. Find Lanier and you'll find the scientists. Questions? Keep us updated.
Dobra. Protokół namierzający.
Znajdź Lenier. Yy, mapa. Tylko w sensie to jest na zalecany poziom siedemnasty. Myślę, że jest parę rzeczy, które można by było zrobić wcześniej. Szczególnie...
Jak masz wcześniejsze kłeściki?
Znaczy, nawet w zasadzie yy, bardziej nawet do oddania.
Albo do oddania, no.
Yy, symulakrum, tylko nie wiem, czy to się już odblokowało. Ciężko powiedzieć, no nic. Ale na pewno... Yy, o właśnie, to. Yy, Biuro Rzeczy Zagubionych. Hmm, mam torbę, teraz muszę podrzucić w Krainie Snów i Fajrant. Do tego w Krainie Snów już w zasadzie byliśmy, więc trzeba do kotła się udać. Z kotła windą na górny poziom i stamtąd do dzielnicy Korpo. Kurde, że nie wożą normalnie dupska pomiędzy tymi taksówką. Kurde, co to jest? A. What?
Lol.
<laughs> O, jakie to dobre było. O, szkoda, że ulepszyłem sobie Dominatora na maksa. On sobie z tego strzelał. Kurde. No nic, trudno się chyba mówi. No, bo tak to zadaje nijakie obrażenia. Fakt, że czas przeładowania jest kosmicznie dobry. Um, ale nic poza tym. To równie dobrze mogę z tej elektronicznej strzelać. No co za dupek. No. Nie, jednak wolę pociski zapalające mimo wszystko. Czy ty celujesz z miniguna?
No.
What? <laughs> Co? Ty, bo ci rękę urwie, bro. <laughs>
A.
A jego to nie przestrzelisz. Szkoda życia. <laughs> Jak to zobaczyłem, <laughs> ręka jak złamana, xeros celuje z miniguna, na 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 na. O, patrzcie, świnie. Brawo, xeros. Kurwa, z miniguna celować. Całkiem se go trzeba było włożyć.
Nie powiem gdzie to.
Mhm.
Aha.
O, w wiadomościach w taksówce mówią o nas, że turn out to be extremely little. Lethal. Lethal. Ej, rozbryzli się. A, to są takie nowe niedźwiedzie. Nie gryzli, tylko rozbryzli. Ja wiem, to było suche. O, poziom umiejętności. Zmysł taktyczny. Może nawet niekoniecznie. Cybernetykę, motorykę trochę wrzucił. Stopień kompensacji odrzutu. Albo szybkość przeładowania. Dajmy, że szybkość przeładowania. Ojejku, biją mnie. Czego mi nie mówisz, że mnie biją? Kurde, pogięło was? Hej, chłopaki. Pamiętaj, żeby klikać bankomaty. No, tylko nie szukaj na siłę teraz bankomatu.
Jest bankomat, kur...
<laughs> Oj. <laughs> E, czekaj, chyba na górę, na górę. No nie szukaj teraz bankomatu. <laughs>
No no.
O, co za gość. Jak mu życie dało w kość.
Dup, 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 dup. Śmiesznie tak fapie ci ta broń. Fap, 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 fap. Tu jest ten, leczomat. Weź się podlecz. W leczomacie.
La, Lagomad?
<laughs> Let's go, bro. No patrz, jak tu już ładnie posprzątali. Krwi nawet prawie nie widać. Kurde, aż się chce ich rozwalić wszystkich. Ale tu może jest jakiś bankomat, ty. Na bank tu gdzieś jest jakiś bankomat.
Ebni Himim Andy Floyd Pascal Pascal Tik Ebni Krugni Kasuma Atla Avoid
Zgłoś się do mnie po więcej roboty? Ja już chcę robotę.
Opera
O, misja wykonana, jest druga robota.
Filmo Ebni Na Nichtam Kingu Lesum Himim Aham Dao Mona Se Eva Avoid Hala Hula Ol.
Jest poziom.
No okej, czegokolwiek by nie... Wielkie pranie! O! Zróbmy im wielkie pranie. Dobra, mapa. To jest dalej poziom siedemnasty, dobra. Znajdź Laurę Lanier. A, no dobra, to główny quest się zaznaczył. Wielkie pranie, no, poziom dwudziesty pierwszy. To jeszcze może być bijące mocno. Kolejny przedstawiciel. Mar przeniósł się do stymulakrum. Muszę się z nim spotkać, tylko znajdę trochę wolnego czasu. Wydaje mi się, że już stymulakrum powinno być... Hmm. No ale bo to wiesz w sumie. Ja bym pocisnął jeszcze tego e, questa. Jeszcze tak o raz jakby. Znajdź tą Laurę Lanier. Tylko gdzie, gdzie ona jest w ogóle, ta Laura Lanier? Aha, trzeba całkiem się przenieść do górnego poziomu.
I'm Grateful Adam, and oh boy, do I have a beat for you.
Zjechać znowu windą. Pewnie znowu wziąć taksówkę. No, krew mnie zaleje zaraz, ty.
Things got unusually rowdy in Corp Zone tonight when a brawl at the Dream World Club turned intensely lethal.
Zaraz, czy ten czas przeładowania się zmniejszył, skoro ja wziąłem ten? Nie, tutaj jest dalej chyba taki sam. Nie, pewnie to jest tak już policzone, ale nie pokazuje, że się zmniejszył. Teraz do kotła. Fuck.
I'm Grateful Abbott, and oh boy, do I have a fee for you.
Jakieś krzyżyki nad tobą latają. A!
Things got unusual.
I teraz mapa. Mhm. No na mapie w sumie to nic nie widać. A nie, dobra, widać. Klaster trzynasty.
Głodny jestem, dziadek.
Senders, we are preparing a new round of exciting user tests.
I'm Grateful Abbott, and oh boy, do I have a fee for you.
Sign up and receive a complimentary hat.
Things got unusually rowdy in Corp Zone tonight when a brawl at the Dream World Club.
No okej. Okay. Oj, wlazłem do metra od razu.
Czekaj, ze dwóch jeszcze chwilę.
Dobra. To se chociaż dojdę. Do tego miejsca. No to jest gdzieś na górze?
Ogs, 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 ogs.
Ja już, już tu dochodzę do tego miejsca. Głośniej pij.
Mm.
O, Pun, stary druhu.
Well, well, if it isn't my former handyman come fucking rockstar. Oh, the sweet irony. Here you are, two-timing as a damn C G T operative for whatever mystery corp that sly a foreign represents, and you can't even get into STEM Town for a stiff one?
No, nareszcie się będzie można do stymulakrum dostać.
You've come a long way, but you still depend on me, huh? Well, you're in luck, 'cause I need an errand runner. There's a bartender named Spice over at the loading bars expecting a delivery from me. They don't like to admit it, but most of the proprietors over there depend on my goodwill. Now, this delivery will be frowned upon if it was discovered, but it'll get you through the lockdown. I have an arrangement with a guard named Wharton.
To! No.
Let him know I sent you, and he'll let you through.
Nie drzyj ryja do mikrofonu.
Get the package delivered to Spice and you'll have your access.
Nie zapominaj, że ja mam słuchawki dokanałowe w uszach.
Remember, you owe me.
Do odbytnicze chyba.
Ta. Ty krzyczysz, a mnie łeb odbija się od sufitu.
We just get out of here before I lose my appetite, backstabbing bastard!
Mm. Nowe doznania.
Ja ci kurwa dam zaraz nowe doznania, ci wsadzę pogrzebacz w dupsko. Będziesz miał nowe doznania. O. Co kurna, ludziom zegarki hakujesz?
Przestawię czas o minutę.
<laughs> Okay. Uzyskaj dostęp do symulakrum. Dobra, tylko... A, już wiem, okej. No dobra, nie ma daleko w sumie z tego rooftops. No i się zatrzymałem na ścianie. Yy, nie tutaj. No ale dobra, już tu jestem. Nie no, ja stąd nie wyjdę przecież, no. Nie wytrzymam zaraz tego miasta. Specjalnie trzeba dylać na dół, żeby się tam dostać. Windzia jedzie w górę? Windzia jedzie w dół. Windzia jedzie w górę? Windzia jedzie w dół.
Nie.
Ups.
No weź. No. No właśnie.
Kurna, ale i tak, jaki plener.